Nigga, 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 nigga. Nigga. Cześć, witajcie u nigga, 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 nIGga. Cześć, witajcie, tutaj, Pi, jest. To siemanko! się manko. To jest taki odcinek. A w sumie to tak, witajcie w naszych nowych sezonach. Tak dokładnie. Y, I to jest taki odcinek bardziej informacyjny, na czym w ogóle te sezony będą polegały te nigga, tak? Tak, dokładnie, ale no oczywiście damy... Pajro zaczęliśmy sezony, ja mam drugi sezon, ty masz trzeci. I oczywiście Pajro musiał przywitać się tak, jakby brał marihuana albo kok z nosem. Nie wiem, po prostu jego wszystkie z... no, normalnie te przywitania są takie zamulające, że. Ale po prostu coś ja nie robić. biorę żadnym nosem, tylko uchem. Kurwa, no nie. Aha. Dobra, wyjeżdżamy z naszej dziupli e, i od razu na wstępie jeszcze wam powiem, że no muszę was przeprosić, bo może nie było tak długo odcinku z tego Player Life'a naprawdę. No, Siadaj ale... na kolana i proszę o przebaczenie. Tak, no ja już siedzę na w ogóle. Przepraszam, a nie ale proś. na kamercyję to ja to w ogóle wie wszystko. Musimy to widzieć, prawda? No dobra, ale słuchajcie, po pierwsze, byłem na wakacje, więc to, no wakacje, no trzeba było gdzieś wyjechać, byłem nad morzem, więc nie było, nie miałem szansy, żeby nagrać coś. No co zrobisz? Nic nie zrobisz. A po drugie, nasza Bandol. kochana administracja, nie przegrywaj mi, nasza kochana administracja dała mi takiego pana, że gdy wróciłem z wakacji, jeszcze musiałem go odczekać. Więc w ogóle to było totalne nieprzemyślane, bo dostałem bana za CBK, a tak naprawdę pogodziliśmy się ze wszystkimi. Nikt nie miał spina, ale administracja musiała oczywiście nam dać tego bana, więc okej, okay, koniec o tym. Parę nie dali. Tyś... Nie. Bo podzie... ty podzie taki zresztą. miły jesteś oczywiście. Okej. Okay. Okay. Jestem znany z tego, że jestem miły, nie... przecież każdy miał ogólnie i lubi. No. No, dobra, to wkraczamy na naszą dzielnicę. No? Tak, Los Santos jest ogólnie takim miastem, gdzie będziemy już grali w tym drugim sezonie, mm -hmm. bo sezon drugi jest gangsterski, nie? No. Wiecie, o co chodzi? Fox, dziwki. Nie, no bez przesadzki. Gangsterski. Tak, no? się, bo jeszcze CBK będzie. No, no tak. Ale no, powiem... Sorry. To tak, to też sezon będzie polegał na tym, że będą różne eventy. No. I, I muszę ci powiedzieć, że nie przemyśleliśmy jednej rzeczy. Jakie? Bo w następnym odcinku już tak mi się wydaje, że powinien być event, prawda? Dlaczego? Nie, to nie będzie tak. Yy, to co będziemy drugiej... robić w drugim odcinku? No, tak bo, bo tak? ja jeszcze mam kilka. To ja ci nie mogę teraz powiedzieć, bo wszyscy będą o tym wiedzieć, więc. No ale. No nie mogę ci teraz powiedzieć. To co będzie powiedzieć? w drugim odcinku? No powiem ci, by, jak przestaniemy nagrywać. O, Pyro, ty jesteś taki genialny, no i teraz rozwalimy sobie. To ty nie umiesz jeździć. Ha? Tego. Nie rozwaliłeś, wszystko dobrze. Yy, no w następnych odcinkach, no ja co? Ja będę musiał znaleźć jakąś dzielnię, żeby sobie kupić dom w Los Santos. No ja też. No i w ogóle, to dużo ludzi będzie tego. Ja mam dużo pomysłów, ja przez te wakacje bardzo dużo o tym myślałem. Ale panie, wakacji... bo ludzie muszą wiedzieć, bo chyba Nie, następnym... bo jeżeli ty nie rozumiesz, my będziemy. Ja nie chcę spoilerować ludziom. Ty, ale no tak, ale to co ty chcesz? Dzień chcesz powiedzieć, że będą wiedzieli o. Każdy odcinek jest inny, tak? Panie, bo odcinek. chodzi mi o to, teraz mnie wysłuchaj, nie przerywaj mi, że, bo my mamy robić eventy, prawda? No tak, ale No eventy no to w następnym odcinku powinien wyprzyty. być event. Nie, bo dzisiaj. Nie kłóćmy się o tym, boże, pajwo, ogarnij się. Dobrze, to ty mów, ja nic nie mówię, ja tylko nagrywam to, co ty chcesz pieprzyć. Chodzi po prostu o to, że będzie ten, będą, będzie masa eventów. Tylko chodzi o to, że ja zrobię coś takiego, że po pierwsze powiem wam w jednym odcinku to i jeszcze na forum wam Zara zaraz, tam... zaraz, zaraz, zaraz. Zara, zara. Te sezony mają być razem na z... razem mamy je nagrywać też, nie? No. Tak, no. Co ty ty, ty po... co ty powiesz? <laughs> Powiemy wam no no, no. Mam wam takie zaproszenie na forum z tygodniowym wyprzedzeniem, żebyście się mogli tam zadeklarować, czy będziecie, czy też nie będziecie. Wiecie o co chodzi. Na forum, tak? tak? Dobrze, za... dobrze. Pamiętajcie, na forum, Pamiętajcie, Taką... na forum tam... .pl. No. Link w opisie. Ja tam je udostępniam. Czemu? No. Ma macie w tym, dobra. Gdzie ty? To chodź na dół, bo tam zjedziesz. bo dobra, ja do ciebie tam do góry. Tak... Jadę zobaczyć, bo tutaj możemy robić eventy różne, zaczynać. A no właśnie, e, tu by było fajnie. Ale wszyscy by się tutaj ten... O, ale by była masakra 300, no tak jak lubimy. Mhm, tak. a potem by było, a gdzie fiksy? No i ten sezon będzie taki gangsterski, nie? Fiksy u mechanika za kasę. No, za którą możecie wygrać na tych eventach. Tak. No tak, bo ja przygotuję tam 6K będzie na jeden event, więc... No, wiecie, ja że... też będę szykował. Będą pytania, będą takie... No, no i No, ale o eventach jeszcze się wspomni potem. Co by tu jeszcze powiedzieć? Hmm. E, osoby do nagrywania. Chcesz jeszcze... Może jakąś... zaprosimy jakieś osoby do odcinku? No jeżeli tak, ale to muszą spełniać wymagania. No tak, muszą się znać na tym, że wiesz, że tam... Tak, o... ale muszą się znać na tym, że muszą mieć dobry samochód. To jest po pierwsze. <noise> Duży sprzęt musicie mieć, więc... Się <noise> tak. No to może powiedz teraz, jakie auta pasują, tylko tak wiesz, po kolei. Pasują auta gangsterskie. Przede wszystkim... Co to miało być? Gangsterskie auta, weź! To no, co? gangsterskie auta! Może ba Infernus, Dobra. co? Po pierwsze. E, Loregidery, wszystkie Lorraidery się liczą, czyli od sawany do tachomy wszystko się liczy. Liczy się sapre, liczy się Bufalo. Co się jeszcze liczy? To co chciałeś kupić? Bukaner? Bukaner, no. Bukaner jest taki gangsterskie, naprawdę. Mm, co się jeszcze liczy? Burrito może być, bo Burrito takie... O, Burrito bardzo by się przydało. Mm? No, no, fajnie by było. Co jeszcze? Co by się... Jeszcze przydał, ale wiecie o co nam chodzi, Na przykład, no jeżeli przychodziliście całą podstawkę GTA San Andreas Nie, ale jest... czekaj, czekaj, to te wszystkie auta, które teraz wyjął nasaka się nadają, prawda? Luju <noise> To czekaj, zbij od razu drugie <noise> Niechcący Nie, chcą ale ja mam pancerne światło, patrz to! A, mi już zbił, no, wybij Pancerne światło Weź zbij! Dobra, miesza z tym, zjeżdżamy Nie jesteśmy stąd. pedałami, albo to zbijesz, albo jesteś pedał. No cóż, nie, nie będziemy tak Tak się. Jezu, że ja mam światła, że ty nie masz. Zbij to światło. Oga, Nie da się, bo jest zbugowany. <grym> zbij to światło, bo ludzie będą myśleć, że jesteś pedałem. A może jesteś? <grym> Powiedział. No ale <grym> ja ci mówię, wiesz jak to się przyjęło? Dobra, okej, okay, cicho. Szybciej. No nie da się zbić. O, Jeszcześ mi się dymi, teraz przecież. No to rzekaj, to niech mi się też dym mi, Ej, nie, co tu? Dobra, o czym my dogadaliśmy? No, to auta wiecie. Jeszcze wszystko wam powiem, to jest taki odcinek informacyjny. No ale... właśnie to tutaj powinno być wszystko zawarte w nim. No to co jeszcze wam mówię? Ty, ale jeszcze chyba taką jedną niespodziankę będziemy szykowali, nie wiem czy to wypali. Jeszcze jedno musiał się z tą konsultować, bo o niej nie wiesz i teraz wymyśliłem ją. Ale to dobra, to też to już później tak. bo nie. Wiem. Yy, wszyscy muszą wiedzieć co będzie w następnych odcinkach, ty wymyślisz... Nie, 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 ja nic nie mówię, ja nic nie mówię. A jeszcze żeby nie było, będziemy takie małe odcinki informacyjne do tej serii. Okay. Ej, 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 ej. ej, ej. Wiecie, co się przed chwilą stało, Coś co ty razy... zrobił? Wypaliła Fajka ze Skype'a. Ciebie! Dobra, mniejsza z tym. Ale nakrywacie się wszystko. No, wszystko. No, no to co? Ty, no. ale. Ty. ty, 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 ty. Tak do ciebie. Mówię. No. Ehm, ja nic nie mówię, ale będą takie krótkie odcinki informacyjne. Tak? No takie Takie, no dobra. takie dwusek, tam, tam, 20 sekundowe odcinki będą wrzucane z ten. O, o wszystkie informacje o eventach i innych takich rzeczach, nie? O, takie coś będzie, no faktycznie. I to będzie jeszcze jakby. nie seria, o, tylko takie, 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 jakby odcinki. Kilka informacyjne, one będą na tle of Life, ale informacyjne. Wiecie o co chodzi? Mhm. Dokładnie. Takie krótkie, żeby po prostu. Żeby się wiedzieli, co kiedy i jak. No dokładnie, to jest fajne, mi się to podoba. No. No, to co jeszcze by tu powiedzieć? Nie, no to to już jest wszystko, nie? To zakończymy w dokach, nie? No, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, jeżeli chcecie więcej odcinków jeżeli cieszycie się, że zaczynamy kolejne sezony, to dajcie łapkę w górę. Jeżeli wam się nie podobało, to też dajecie łapkę w górę. Jeżeli kochacie swoich rodziców, też dajecie łapkę w górę. I jeżeli uważacie, że paję to debil, też dajecie łapkę w górę. Ale ty kubku! Co? Nie no po prostu powiem Ci po odcinku najwyżej to wytniesz. Nie, nie wytnę. wytniesz. Wytniesz, wytniesz, chujasz. Dajcie po prostu lajki, bo lajki są fajne. Jeżeli dacie dis dislikea to za się, stępie. rozpędziłeś, już się pogrążysz. Nie, ty się pogrążysz. Nie dobra, no to, to by było na tyle w tym diszują. odcinku. Co ty mówisz? To na tyle by było w tym odcinku, tak. Tak. Ja się z wami żegnam, ja byłem payro dzisiaj ten. Kasaka Kasia ma? Ten no ten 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 i po prostu widzimy się na serwerze i w następnych odcinkach. Ej, nie, nie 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 nie, Co? Nagrywasz jeszcze? No nie. No tak. No to jeszcze ten, jeszcze trzeba pozdrowić niech kilka co, nie? Eee faktycznie, jedno pozdrowienie mam. A ja mam trochę mam. Ja mam jedno, więc to ja zacznę. Dzisiaj tylko leci do kapitana Elite. Pozdrawiam cię z tego. No no ja żeby... też go pozdrawiam, bo też mówił, że ten, że się nim z nim niby... Niby się z nim znam, ale ja go nie znam. Ja też go nie znam, ale cię pozdrawiam. Dobra. A ja pozdrawiam jeszcze tak. Sora oraz Krajwina, moich kolegów, którzy zaczynali ze mną na tym serwerze, wrócili wreszcie na niego, dali radę. I jeszcze Blackmana, Retro, Rizraza i Olsza No, ja też ich pozdrawiam. Także żeby nie było. No, dziękujemy za oglądanie, lajki i po prostu czekajcie na kolejne odcinki oraz informacyjne takie mini mini. Jezu, jak ty to pięknie powiedziałeś, tak pierwszy raz, pierwszy raz takie ładne zdanie sklepiałeś. Słuchaj? No ale, trzymajcie się po prostu <słuchaj> i do <dynosynego. słuchaj>